Cześć moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie. Kolejne newsy z Pet Simulator X. Tym razem mamy nowe przecieki, znowu coś nowego. Jak widzicie, to jest może tak licznik. Już 66 tysięcy tylko brakuje, żeby był następny update, więc idziemy powoli do przodu, ale podtrzymuję swoje zdanie, że raczej nie ten tydzień, a przyszły tydzień to będzie nowy update, jakoś tak się to zbiegnie z rocznicą Pet Simulator X. O tym mówiłem niedawno, chciałem wam pokazać tylko ten licznik, jak to idzie do przodu. Jak porównamy sobie z filmem, który nagrałem wczoraj, było, słuchajcie, zaraz wam tu pokażę, patrzcie, tutaj widzicie tę miniaturkę, 928 tysięcy było wczoraj, no 929 powiedzmy w zaokrągleniu o tej samej porze, teraz mamy 936, co daje nam tak 7 tysięcy lajków na 24 godziny, to jest całkiem nieźle. Jeżeli to się utrzyma, to za 9,5 dnia, no prawie 10 dni będziemy mieli 3 miliony lajków, więc całkiem bardzo fajnie, podoba mi się ta opcja, mam nadzieję, że się to uda. Także no, może już początkiem przyszłego tygodnia będziemy mieli nową aktualizację, ale ja nie o tym, słuchajcie. Mamy nowe przecieki Pet Simulator X, Preston znowu zupdate'ował swoją grę i słuchajcie, tym razem z tego co widzicie tutaj mamy purple tokeny, czyli fioletowy token ten po lewej i niebieski token ten po prawej. Do tego <clears throat> doszły takie aury Low Shine i Portal Particle, czyli jakiś portal, słuchajcie, będzie, a Low Shine to nie wiem, słuchajcie, od czego. I tu są te tokeny w lepszej jakości. Co to może oznaczać? Nie wiem, słuchajcie, szczerze mówiąc, o co chodzi z tokenami. Czyżby Preston wprowadzał jakieś waluty nowe do... Być może to są tokeny za... Kurka, nie mam pomysłu, słuchajcie, co to może być. Możliwe, że to są tokeny, które Preston wprowadza do jakichś daily challenge'ów, tak, że będzie season pass i będziemy mogli sobie robić zadania i te tokeny to będą nagrody. Albo to będzie nowa waluta do kupowania petów, słuchajcie. No, ciężko powiedzieć, o co chodzi z tokenami. Jestem bardzo ciekawy. Wy napiszcie w komentarzach swoje pomysły, co to może być. Jeżeli chodzi o te aury, to już mamy wyjaśnione, że jeden to jest portal, a drugi to może być od petów. Natomiast te tokeny nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Być może to jest jakaś nowa waluta dla wakacyjnego update'u. Być może. Na sam koniec chcę podziękować za te piękne fanarty, które stworzyliście. Bardzo, bardzo, bardzo wam dziękuję. Niektóre są bardzo śmieszne i bardzo ładne. Bardzo dziękuję też za użycie mojego kodu. Zwykły człowiek aż wykupił 3200 fałdolców z moim kodem. Bardzo dziękuję za tak ogromne wsparcie. Do zobaczenia.